Na widzowie, dzisiaj gramy War of Tanks.
Co?
Oho, Wiki! Bo już nagrywamy War of Tanks na komputerze. No, jeżeli graliście, to napiszcie w komentarzu, jeżeli nie, to instalujcie, bo jest ta gra za darmo.
Siemaneczko.
Powiedzcie po prostu na Google War of Tanks gra, to później wam wyskoczy. Teraz ciekawe, czy nam się włączy. Nie. Pokażemy wam konto. Grałem na, na telefonie. No pokaż autko.
I kupujcie autko, jak ktoś zna tą wersję. Koła są fioletowe i możecie kupywać, jest w netto na ulicy.
Hmm.
Pytanie, na jakiej ulicy?
Pytanie. No to znajdziecie gazetki Lego Ninjago. Wszystkie tam są w ogóle gazetki. Bardzo dużo tych gazetek jest.
Tak, i Kuba za chwilę gra rundę. Potem ja.
No dobra, niech ci będzie. Nie wiem, czy, ta, czy tak dobrze ci będzie się grało.
Yy, no nie wiem.
Może trochę bliżej dam radę.
Ale Kuba, weź...
Sorry, że nagry- nie nagrywam tak, e, jak to powiedzieć, tak trochę...
Nie
Nie, dobra.
mamie starczy. Na czubku normalnie.
Nie powiem wam, na czym trzymam ten telefon, ale na specjalnym... <laughs>
<laughs> Na kubku z kolą. Słuchajcie, to jest Kuby sposób. To jest Kuby sposób.
Sorry, że nie nagrywam to na komputerze, bo jeszcze nie potrafię. Napiszcie w komentarzu, to będę tak nagrywać. Bo jeszcze nie potrafię w ogóle.
Ale typowy Kuba. Bierze kubek i nalewa kolę. I w trakcie może się napić. Trzymać kamerę i się napić. Nie no, to jest po prostu szok.
E, dara, dara.
To jest szok, widzowie.
O, widzowie, włączyło nam się.
Co ty robisz?
Nie wiem, czy widzicie dokładnie czołga. Weź ten.
Rolety.
Nie. Weź ładowarkę, będzie jaśniej widać.
No ale też rolety.
Widzowie, poczekajcie, Wiki z wami będzie gadała.
Dobra, widzowie.
Tylko nie ruszaj nic.
Tak, dobra. A zanim Kuba da rundę, to on ma mega super czołgi, więc yy, nie słuchajcie go. Yy, to on ma... Zobaczcie. O, czekaj.
No, zejdź pani, ustawiaczko.
Nie daj. Z- Dobra. Tu są ludziki.
Dobra, weź się nie znasz, Jezus Maria, ludziki, srudziki.
Nie znam. Nie znam się. Nie znam się kompletnie na czołgach.
Podjaśniamy wam jak najjaśniej, żebyście widzieli.
Jeszcze musisz podłączyć.
A, kurde.
<laughs> Nie myśl, nie myśl, że...
A ja myślałem, że podłączyć się trzeba.
Maria, jaki głupek.
O, taki o kabelek.
Kuba jest głupkiem. Kuba jest głupkiem. O!
O, ale nie, płytnie.
Ale płyty, Kuba, nie wsadzaj! A, i polecam wam kupywać takie długopis, długopisiki. Są bardzo fajne, ale ja z nich nie korzystam niestety.
Widzowie, nie wiem kim zagrać, ale patrzę na siłę ognia właśnie.
Dobra, a ja y, coś idę robić.
Wiki będzie grała na telefonie, dawaj ho.
Czołgi!
Nie wiem, czy wziąć tego, bo on ma dwadzieścia siły ognia. Ten ma dziesięć, ten ma trzydzieści.
Czekajcie, apkę usunę. Już czołgi, tak?
O, i mam właśnie tego.
Oczywiście mam te statki, ale w statki rzadko gram, słuchajcie.
A myślisz, że ja nie gram? Ja bardzo rzadko. Dobra, widzowie. Może możemy zagrać o tym oto.
Jaki? Ale Kuba, wiesz co? Ale mi by, ale mi by krzesło by poleciało.
O takim oczołgiem możemy grać.
No, kładź!
Dobra.
Auto mi się nie chce położyć. Krzesło mi się nie chce położyć. Głupie krzesło, dobra.
Nie wiem, czy dobrze widzicie. cztery minut, pięć minut gadamy, a grać jeszcze w ogóle nie graliśmy.
No słuchajcie, godzina siedemnasta pięćdziesiąt siedem. Więc...
Film będzie wstawiony o jakiejś osiemnastej, więc dzisiaj wchodzicie na mój kanał.
Jaki osiemnasty? Kupię! Za dwie... Za dwie minuty jest osiemnasta. Za trzy.
A to jest o, o osiemnastej ileś, no.
Ten mówi, że ten. Ja odbieram jakąś paczkę, nie wiem jaką.
Patrz, <laughs> pokaż, jaki ty masz ten.
Mm.
Wiki chłop, Wiki ma lepsze czołgi ode mnie. Ona, ona kurde, ona wam nagra dzisiaj, jakiego ma czołga.
Dobra, my gramy.
Trzy, dwa, jeden. Bitwa.
No, ci nie usunęło konta?
Czego?
No, mi usunęło kont, konto. Pamiętasz, kiedy miałem takie O P czołgi?
No.
A teraz nie mam.
Ale
Widzowie, zobaczcie na moim filmie, co stawiłem już.
słuchajcie, ja na razie nie będę nagrywać i nie mogę, bo coś mi się z YouTube'em stało.
A no.
Więc na razie nie mogę nagrywać. Przepraszam was bardzo.
Pokaż do kamery, jakiego masz czołga.
Czekaj.
Tylko idealnie pokaż. Dobra, nie musi być tak. Czekaj. O, on ma takiego tysiąc osiemset czołga. Ma H P. A ja kurde muszę grać jakimś...
Tak.
No może nie takim.
Dobra, dobra, widzę.
Już za chwilę, po... dzisiaj może wam nagram, jak kupuję czołga sto razy lepszego od ciebie, wiesz?
Ja pier... Kurczę.
Nie wiem, czy dokładnie widzicie, ale ja tutaj widzę na kamerze, że dobrze widać trochę.
Ratunku! Broń U P. Nie, nie, nie.
Dobra, będziemy kampić.
Dob! Jezus, on...
Co, przegrałaś?
Tak. Jeden wziął mnie z tyłu, drugi z przodu.
Oho, ja takich akcji nie lubię.
Nie, chyba ja.
A chłop, co ma cztery H P? Patrzcie tego.
Patrzcie, jakie w mojej drużynie ma ktoś czołga.
O ja, dwa tysiące ma H P.
Ponad dwa tysiące, czekajcie, może mam. O! I też
O, tu widać.
zobaczcie.
Ma mało H P.
Ale ma dwa tysiące, dwa tysiące sto pięćdziesiąt.
Dobra, wymierzamy typa. Kurde! Ale ktoś ma H P u nas czołga.
Dobra, ja chyba wracam do chaty.
Nie no, sto razy lepszego ode mnie.
Dobra, ja sobie teraz coś porobię, ale na pewno nie na telefonie. Kuba, co ja mam robić?
Aha, gąsienica już.
A, pokażę wam coś.
Nie, nie, homie horsa. Aha. To.
Kamień konia.
Dobra, weź, bo ja mam teraz akcję, bo zginę.
Kamień konia.
Dobra, chowamy się, widzowie.
Słuchajcie, ten kamień jest szklany.
Szklany?
Mhm. On jest szklany, dosłownie. Dosłownie. Aha, to musimy jutro Kuba zanieść.
Szkoły?
Jak do szkoły? Ej, słuchajcie, mu się mylą dni tygodnia. Słuchajcie, jutro jest niedziela, a on mówi, że jutro do szkoły.
Kto jest w trzeciej klasie, to napiszcie komentarze. Czy ma jutro komunię? Dobra, dostał.
Mogę ja?
Poczekaj.
Mm. Dawaj mi to. Dawaj mi teraz.
Teraz nie.
Ta bitwa długo trwa. Dawaj, bo ja poduszkę trzymam już.
<laughs> Żeby pod dupę sadzić.
Poczekaj.
Poczekaj, srekaj, bekaj. Ej,
Niby chwalicie ten czołg, nie wy, tylko chwa...
no, Mugi.
ktoś chwali ten czołg, że ma pancerze, o Jezu, a taki słaby w tej grze jest.
Bo powie... Bo powie... Bo powie.
Nie. No Wiki, widzicie, jaka jest niecierpliwa?
Nie subskrybujcie Kuby.
No idź już.
Nie subskrybujcie Kuby.
To teraz ci na pewno nie dam.
Nie subskrybujcie go wcale.
No cicho bądź, subskrybujcie.
Nie subskrybujcie.
No cicho bądź, Jezus Maria.
Nie subskrybujcie. Nie subskrybujcie. Kuba to nubek.
Tak, chyba ty.
Bo ty.
No widzicie, widzowie, jaka ona jest.
Bo ty.
Chyba ty! No weź. Nie, nie oblewaj.
Bo ci za chwilę znowu wodą obleję.
Mm-mm.
Tak.
Widzowie, ja teraz przegrana, bo chcę jakimś lepszym czołgiem zagrać.
Mmm, czekoladka. Kuba to nubek.
O! <laughs> Co? Tym sobie zagram. Opuść bitwę. Nie chcę teraz grać, chcę. Albo nim zagramy. No dobra, nim. Dobra. Czekamy, aż się załaduje. Dobra. Tutaj mamy kałużę wielką. I myszka. Napiszcie w komentarzu, czy mam nagrywać tak nadal takie filmy, jak chcecie. To mogę wam takie nagrywać. Dobra. No, kurde, jak się wpycha na bitwę. Dobra. Jedziemy po grzyby. Dobra, dobra, tutaj jakieś siano albo kamienia. Co?
Coś krzyczy. O, tak będzie lepiej. Dobra, widzowie, tu jest jakiś typek i tu. Tutaj, tu był. Nie ma. Znikł pan. Dobra, poczekać. Aż trzeba czekać, aż się wystawi i mamy go. Ale nie dostał. Może wam nagram, jak będę jechał gdzieś, to pokażę wam jednego francuskiego samolota. Bo wiem, gdzie to jest. Jak jedziecie na pieczarki te, na tą plażę, to tam blisko są takie samoloty i tam macie, i tam są takie samoloty, można wejść do nich, heli, samolotem można się przelecieć, ale wam nie polecam, bo ja nie, nie leciałem, ale nie lubię lecieć takimi małymi samolotami, bo bardzo trzęsie się. Ale podskoczył chłop. Nie dostał. Kurde. Dobra, dostał. Tylko mało dostał. Tutaj jest jeden. Dobra. Oberwałem. Ale ślepy strzał. Dostał. Dobra. Dostał. Kolejny. Wygrywamy o jeden punkt. Jednego czołga chyba pokonałem. Dobra, jedziemy im pomóc. Nie będziemy aż tyle kampić. O, tam są jeszcze. Cztery, cztery. Oho.
Ale mało mu... Nie dostaje w ogóle. Dostał? Nie no, to nie ja go zniszczyłem. Kto mi, kurde, strzela? Tam, Jezus Maria, tam on był. Ja nie mogę. A ten to co tu robi? Dobra. Wróć do garażu. Jeżeli jeśli chcecie drugą serię, ale w samolotach, to napiszcie w komentarzu. No to pa pa!